Witam, witam, siemaneczko, z tej strony Maxim, a to jest kolejny odcinek z gry TerraTech, ale tym razem z Sumo. Tak, Sumo. O, o, skała. Nie, nie odstajemy od niczego. Ogólnie um, dodali kilka zmian. Na przykład nie, nie ma już dookoła tych główienek, co z nich się bierze i dopiero wtedy można doczepiać do swojego e, techa cokolwiek. E, dlatego tutaj też dodali takie menu. E, I z tego menu będziemy mogli brać wszystko do swojego projektu. E, dlatego też mam nowy diamentowy taran, który posłuży nam. Zresztą widzę, że te też e, dodali pole, gdzie można budować na przykład e, klocki. E, I mam pomysł, tak mnie natchnął na taką fajną, fajny projekt e, lancy albo dźgacza właśnie z tym diamentowym działkiem. No, po prostu zrobię coś, co będzie na tyle szybkie, co się po prostu wbije w kogoś. E, damy full speeda. Nie wiem, chyba już kiedyś robiłem podobny projekt. Uuu, ale to wygląda ładnie. Wiecie co? Wow. Jestem zaskoczony. Te koła kiedyś chyba inaczej wyglądały. Jak te. Ale nic, ale nic. Róbmy dalej. O nie, chyba to po prostu źle mi się wkleiło. No racja, pewnie tak. E, e, jak teraz... O kurde. E, alt. Nie. Ej, alt. A, dobra, altem teraz się to wszystko robi. Muszę się nauczyć. Naucz mnie od nowa. Dobra, nie no, w sumie nie jest takie głupie. Mhm. To nie jest takie głupie, wiecie? Mhm. To nie jest takie głupie, żeby zrobić to w ten sposób. O, czy by to jechało? Sprawdzę zaraz. E, tutaj też tak. Tutaj też tak. Ale... No nie, dobrze jest. Patrzcie, ładnie. Teraz wystarczy, żeby się wbił. Wiecie, jeszcze daj, dajmy może. Albo nie, to trochę do tyłu. Aha. O! Ładnie. To o to mi chodziło. To, jeszcze to. Zróbmy to w ten właśnie piękny, niecodzienny sposób. Ja pierdyle!
Tylko muszę teraz, najważniejsze, uwaga, o, to musi być pod ochroną ta moja kabina i dużą, duży tyłek. E, chwila. Geocorp klocki. Tak, już nie mamy. Zróbmy to w ten sposób. E, też nie. Kurde, przydałoby się. Albo starczy. Nie potrzebujemy aż takiego robocika. Okej. Tak, tak. To nie mam tutaj. A zapomniałem, że mogę sobie dać na wszystkie. O. Idealnie. Okej. Mamy pierwszy pojemnik z benzyną. Mamy drugi i trzeci. Teraz chcę dodać. O! Pięknie. E, do tego jeszcze takie o części, żeby mogły też się tutaj dopasowywać. Ja zaraz zresztą wam pokażę, o co mi chodzi. E, dopasowywać te silniki. E, nie w tą stronę. O, tak jak było. Holender. Raz, dwa. O. Raz, dwa, trzy. O. O to mi chodziło. Może jeszcze to. O. Ja pierdyle. To jest to, co chciałem zbudować. Dokładnie takie coś. <laughs> Ale może nie aż tak ciężkie. W sumie? Czemu by nie? A jakby to dać do góry. O! To też dać w taki sam sposób do góry jak tamto. Koło. O! Wspaniale. To w takim razie to też, żeby nie było jakiś o tarć na tej osi. O! Nadal są tarcia, ale wiecie, już lepsze. Coś, co go by podnosiło na przykład. Albo coś, co by go odciążało. <gasps> Wiem, takie są, nie? O, do, może troszkę takie, takie, wiecie, podnoszenie e, tych wierteł będzie dobre. Okej, tu. Dajmy tu i tu i tu i tu. O! Teraz jest dobrze, w miarę, w miarę legitnie. E, żeby był lżejszy jeszcze, to to odejmijmy. I to jest.
To jest to, co chciałem osiągnąć. Doskonały projekt. Smoki. Według mnie. Zróbmy tego zdjęcie i nazwijmy to Szpila. O! Pięknie. Zdjęcie zrobione. Zapisany. Można iść to wypróbować. Eee, więc widzimy się już na arenie.
No dobra, jesteśmy już w pojedynku. Możemy zaczynać. Ehm, wybrałem już szpilę. I teraz drugiego. Ehm, którego by tu wybrać? Husarz. Może tego pierwszego husarza. E, a może Lanciera. O, Lanciera wybiorę. Tak. Niech walczą. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Start. O kurde. <laughs> Co to? Ja pierdolę. <laughs> Widzieliście to? Jasna cholera, jak go przekoziołkował. Jeszcze raz. <laughs> K O. Zrobił suplesa. <laughs> Patrzcie. Niby się tutaj wbija na początku, ale później się pod kogoś wbija. Kurde, ja nie dam rady tym razem go podnieść. Bardzo mi się podoba. Spróbujmy. <sighs> Spróbujmy innego. Załadujmy inny pojazd. Może dajmy jednak husarza. No i teraz sprawdzimy, czy da radę husarzowi. No i let's go. I... A, husarz jednak jest za mocny. Powiem wam, że um, bardzo szkodzi właśnie naszej szpili um, to, że na początku wbija się jakby w ziemię. E, jeszcze raz to zobaczmy. <laughs> Może tym razem wygra. Patrzcie, teraz z góry spada tak w ziemię wbity. Trzeba by było coś go chyba obciążyć z tyłu jeszcze. No. To jest wstępny plan. Zresztą husarz jest dobry, nie? <laughs> W końcu mój projekt. No dobra. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Komentujcie, subskrybujcie, jeżeli chcecie więcej odcinków. No i tyle. Na razie ludzie, trzymajcie się i cześć!